Witajcie widownio. Na dzisiejszym filmie będziemy mieli rzecz od papieża ostrości. Dziękujemy za nią bardzo, ale nie jest to sos, jak widzicie, tylko będzie to challenge, czyli coś, co wiadomo, na czym się nie skupiamy już ostatnio od dłuższego czasu i rzadko to u nas się pojawiają takie rzeczy, ale robimy ten challenge.
Challenge.
Może od razu wam pokażę bezpośrednio, co to jest. Rzecz zwie się The Toe of Satan, czyli paluch szatana. Jest to lizak. Tak się prezentuje. Tutaj z tyłu jest skala, yy, skala tego, jakie się przeżywa stany, yy, gdy już się go trzyma w ustach. No i tutaj opis mniej więcej właśnie tego lizaka, yy, ale tutaj, tutaj to wszystko już wam opowiemy yy, dokładnie yy, na spokojnie, jakie wyglądają zasady, bo spokoju za chwilę tu na pewno już nie będzie. Michael, to może powiedz, yy, o co tu chodzi? Trzeba wytrzymać pięć minut, ale dokładnie jak to wygląda?
No. Tak. No po prostu wkłada się go do ust i trzeba go tam sobie rzucić i nie wyjmować przez pięć minut po prostu, żeby zaliczyć challenge. Nie trzeba go zjeść w ogóle, wystarczy go po prostu przez te pięć minut trzymać w tych ustach.
Prosto.
Więc raczej to będzie taki film niemy wręcz.
Ale na pewno jakieś tutaj e, odgłosy pojawią się, nie jesteśmy tego pewni.
No, pewnie tak. No, ogólnie się tylko wspomnę, produkt oczywiście nie jest do kupienia w Polsce.
Aha, ja wspomnę o tym, bo tutaj nie wspomnieliśmy o ważnej rzeczy.
Tak?
Ekstrakt dziewięć milionów on zawiera w sobie ten lizak, dlatego jest taki, dlatego jest to taki potężny challenge.
No, to jasna sprawa. Dokładnie.
Mm, jeszcze zanim zaczniemy, wspomnimy, że z polskiego podwórka robili to tylko i wyłącznie The Funny Boys, Chris and Carlos.
The Funny Boys, tak. Czyli Chris and Carlos. A to już dosyć archaiczne dzieje, bo to już osiem miesięcy temu od czasu, kiedy my teraz nagrywamy ten film, nie?
Tak to wygląda. Szczerze, nawet wręcz jakby coś plastikowego wąchał, takiego niejadalnego, taki minimalny, taki malutki akcent się, się wydobywa.
Ja nie. No bardziej, no. No trochę taki design mam, że...
Dobra, to jeszcze z bliska wam go pokażę, zanim on trafi tutaj do naszych ust. Oczywiście ten trafi do moich ust.
<laughs> No, nie będziemy jednego rzucić przecież.
Mhm.
<laughs> To by byłoby trochę pojebane.
No i to było, to, to, to byłoby dziwne. A dobra, tak to, tak to wygląda. Szczerze to nie wygląda groźnie. To każdy ten musi sobie, jak będzie sobie włoży ten, ten, dobra.
No musi sobie, ta.
No to co? No to dobra, no okej, no to trzy.
No to wkładamy i startujemy.
W sumie każdy nas po, po swojemu, po co mówi trzy, cztery, każdy odpala, dobra.
No, no, dobra. No wkładam i jedziemy, no.
Aha, no.
Mm.
Słodki nawet trochę.
To jest tak dziwnie, wiesz, tak.
Taki marcepanowy jakby, cynamonowy też.
Coś takiego. Mhm. Ten cynamon, no. Mhm.
Mhm.
Ostrość czujesz też, chodzi.
No teraz trochę.
Mm.
Powoli.
Mm, nie mocno. <coughs> O Jezu, ale gorycz.
Mm. Mnie coraz mocniej też. Ale goryczy i zaraz...
Mm.
O, wychodzi gorycz też, no.
O, fuck. Mm.
On duży jest, niewygodny.
Mm.
Okej.
Mm. Mm, mm. Oczy mi, mi się zaświeciły, czkawko jest. Jest hardkorowy.
Mhm.
Mm. Mm.
Mm. Mm.
Nie dam rady. Mm. Mm. Język do wyrwania.
O. Mm. Mm. Kurwa. Dobra.
Ale aż srogo poszło.
Kurde, nawet nie chciałem kończyć, ale z odruchem gotowym mi wystrzelił.
Wiem. Jeszcze zakończę, nie dam rady. Żółw mnie boli. Dobra, trzy minuty, koniec.
Ujebałem ścianę sobie. Ale jest coraz gorzej na języku nawet, jak już wyciągnięty jest w buzi.
O! Jest kurwa, to bardziej przejebane niż myślałem.
Na razie jeszcze nie piję, bo, bo będzie jeszcze gorzej, wiadomo.
Mnie, mnie brzuch boli, wiesz?
I dopiero zaczyna coś dochodzić na brzuch. Ja idę po szmatkę szybko. O, oliwa.
Robię drinka.
Muszę tą ścianę, ścianę szybko zrobić, zanim zaschnie. A srogo dostała. Nie, na brzuch schodzi, muszę wypić.
Mega. Jest to w cholerę ciężkie.
O.
Myślałem, że nie, nie, nie będzie tak ciężkie.
O.
O kurde.
Ja się spodziewałem plus minus czegoś takiego. Kurde, nie.
Ja nie. Zakładałem czegoś lżejszego.
Mm. O.
A, piecze ryj. Jezu, piecze ryj.
No po tym... Po tym mleku to jest rzeźnia, ale brzuch, brzuch ratuje. To muszę pić na brzuch.
U mnie na razie brzuchu nie chce ratować.
O fuck! No język już nie pomaga.
Cholera.
Fuck, po tym mleku jest znacznie gorzej.
No. Bez kitu.
Eee. Nie no, trzeba to teraz przytrzymać. Jest na jakiejś czekoladzie przejebanej.
No. A, nawet nie wiem, do czego to porównać, bo boli strasznie.
No język jest straszny. No i znowu brzuch zaczyna boleć, a już myślałem, że jest dobrze.
O, Chryste, panie.
I najgorsze rzeczy dzieją się już, jak go wyplułem. Po co ja to wziąłem to mleko? To jest masakra. Mleko pobudza, to jest jedyny taki produkt, gdzie mleko tak podbudza. Chyba jakaś czekolada wcześniej też tak miała, ale nie w takim stopniu.
To... Na brzuch też nie pomaga.
I żeby od razu ktoś nie pisał, że mleko nie łagodzi ostrości, wiemy, że nie łagodzi. Na brzuch pijemy, żeby brzuch uratować.
Ech.
I przy okazji w mordzie podnieca, podnieca, wznieca palenie. To trudno, w mordzie można znieść wiele, ale brzuch jak potem padnie, to to jest kaplica.
O.
Tylko chciałem to wytłumaczyć, bo pojawiają się różne teksty.
O. Ja mam siłę mówić, nawet nie tak boli. Lizak jest przejebanie hardkorowy. No nie takiego się spodziewałem czegoś.
Oliwa jakby co? Na żołądek?
A. Ten... Drink nie pomógł nawet.
Kurde, kusi mnie, że jak się już się przystało do wodopoju, to jest ciężko.
A powiem ci, że...
Mlekopoju.
Powiem ci, że tutaj już zeszło mi po takiej mieszance oliwy z mlekiem, nie?
Mm.
Po dwóch takich szklanach. Ale brzuch, tak. Ale jak weźmiesz z oliwą. Ale kurna brzuch jest kategoria...
Kataklizm.
Kataklizm, tak. Tragedia, no. Już, już nie muszę pić.
Już myślałem, że połączysz słowa kataklizm i tragedia i powiesz katedra.
E, dobra, dobra.
Jak to brzmiało?
Dobra. <laughs> Dobra.
Pucuję ścianę, uspokaja to mnie, chociaż jest już raczej wyczyszczona.
Nie. Ja pierdolę.
Idę umyć dalej.
Te pięć minut było nie do wytrzymania dla mnie. On mo- momentalnie to się zaczęło rozkręcać na takim hardkorowym poziomie. Mam całe zdrętwiałe, zmrowiałe usta. Czuję mrowienie w ustach tutaj, na przodzie. Teraz dopiero. Zaczyna się.
Dobra, już chyba dogorywanie wchodzi u mnie.
O. No u mnie też, ale ten ból, nie, wiesz, kurde.
Ale brzuch, ból brzucha nadal?
Ta, ta, ale nie jest taki, wiesz, jakiś apogealny, nie, więc nie wiem, czy będę wymiotował, czy nie, ale łeb w misce jest, w razie czego.
Było to bardzo ciężkie, ale ja uznałem, że tak jak Mike całkiem trochę się wypowiadał nawet w trakcie challenge'u, to ja uznałem, że zamilknę, spróbuję to przytrzymać w ustach, tym bardziej, że pierwszy jego poważny mankament poza ostrością, w sumie drugi poważny mankament poza ostrością, on jest długi.
No. Jego kształt, jego kształt, no.
Tak. Jego kształt nie mieści się w ustach.
A czy boi się mieścił, wiesz, ja mam takie rozepchane poliki, że to nie było problem, ale, ale ja się bałem, że potnę sobie język nim, bo taki dziwny był przez to.
Ciężko mi było go zmieścić całego w ustach i...
No. No.
I to było trudne. I przy drugim bodajże odruchu bełtowym, jaki miałem, no już po prostu wyleciał cały.
To, wystrzelił jak rakieta, no.
No, wystrzelił cały.
Jak rakieta. Ja wiem, że ty nie planowałeś, ja wiem, że nie planowałeś go wystrzelić.
Nagłe to było. Nagłe to było. Przy pierwszym odruchu został w ustach, no nie, więc...
No. No. Ja wiem, że nie planowałeś go tam wypierdolić w ścianę.
No...
<laughs>
No przynajmniej czyściutką ścianę.
Więc, ale ja wiedziałem też, że już nie wytrzymam, nie? Kurde, już do tego do trzech minut dociągnąłem, nie wiem po co.
Przepraszam, myślałem, że to mleko już mogę pić okej, normalnie, ale minęło trochę chwila czasu, nie wiem, kilkanaście sekund, nie więcej niż pół minuty.
No.
Znowu wznieca ogniem piekielnym, ale nie jakoś tak mega strasznie do mega maksimum, ale nadal już bardzo mocno.
O. No.
A zanim to się zaczęło, to mi zdrętwiał język, że przedstawiłem czuć język, ktoś mi znieczulenie zafundował.
Ja, ja cię miałem tutaj. Powiem ci, mi to wyszło na, na, na tutaj. Na usta.
Na początku o dziwo miał takie ciekawe smaki, nie lubię jakiś marcepan czy cynamon, takie połączenie smakowe, nie do końca moja bajka, ale przy takiej, wiedziałem, że przy takim challenge'u to, to jest błogosławieństwo, proszę coś takiego na początku.
Cynamon, tak. Tak, z cynamonem się zgodzę, że coś takiego było, no.
Dosyć, dosyć późno, dosyć późno, czy później niż się bym spodziewał, pojawiła się ostrość. Yy, cała jama ustna zaatakowana, nie no, rozwijało się to dalej. I ciekaw jestem, czy gdyby nie ten odruch bełtowy, to ile bym wytrzymał.
No.
Bo miałem ambicje pójść na te pięć minut faktycznie, ale odruch bełtowy, ale odruch bełtowy mi wszystko zweryfikował.
U mnie nie dało rady, nie.
No jeśli ty nie dałeś rady, to ja myślę, że pięć minut nie wytrzymał, ale myślę, że...
To... Ja te trzy to już był maks, nie? Już myślałem, że to już nie da.
<coughs> Jestem ciekaw, bo czuję, że gdybym go nie wypluł, jeszcze byłbym w stanie wytrzymać.
No.
Bo odruch bełtowy sprawił, że nie wyplułbym, ale...
U mnie ból brzucha, czkawka, nie? Już...
Ale faktycznie masz rację.
Już bramy, nie?
Chyba niewiele dłużej bym wytrzymał w sumie niż, niż po tego wyplucia, bo faktycznie u mnie też ból brzucha już się zaczynał robić. Chyba bym się bał i bym przez ten ból brzucha odpuścił faktycznie.
U mnie ta czkawka i ból brzucha zrobiły to, że już nie dało rady więcej, no, że już te trzy minuty to był maks, jaki mogłem wytrzymać.
Nie, na pewno tak. Tutaj wiesz, po tym co mówisz, to mi się tak wydaje, że też bym trzy minuty wytrzymał, bo zaczynałem czuć ten ból brzucha, a naprawdę nie warto ryzykować bólem brzucha, to nic nie jest warte tego, aby sprawiać sobie taki ból brzucha.
No.
Jaki potrafi ostrość sprawić.
To, a ja się przestraszyłem ostatnio, jak ból brzucha mnie dopadł na tej czekoladzie Nemezis, to kurna, no dwie miski bełta zażygałem, nie? Kurde, mówię, nie. Teraz też trochę boli, ale, ale to nie jest na taki chyba, wiesz, żeby dwie miski bełta wyżygać, nie?
A ja po dwóch live'ach prowadzonych jakiś czas temu na moim kanale, robiłem solo live'y i spożywałem tam różne sosy, e, tak mówiąc w dużym skrócie, to po jednym z tych live'ów miałem naprawdę umieranie w nocy, modlitwy, błaganie o śmierć, więc
A po Nemezisie spokojnie. Ale miałeś ten bełt chyba wtedy, nie?
się zapamiętam.
Tam poszedł ten bełt, mówiłeś, nie?
A tak! Wtedy co Marcin nas opuszczał i był taki moment, faktycznie to było już po nagrywaniu, to było już po nagrywaniu i ja napisałem w komentarzu pod filmem z czekoladą Nemezis, że, że poszedł bełt, faktycznie poszedł bełt.
No. Tak, tak. No. Miałeś taki ekspresowy, moc, mocarny bełt, mówiłeś, no. Tak. Tak.
Taki szybki, nagły bełt, jeden.
Tak. Ale nie miałeś takiego umieralnika jak ja, jak chodzi o ból brzucha, nie? Że ciebie tak nie, nie spier- rozpierdzieliło, nie?
To nie, to nie, to nie.
No. A tutaj powiem tego ostrość, powiem, że kurna już się bałem, że to niewiele się różniło, bym powiedział.
Faktycznie, zapomniałem o tym bełcie po nagrywaniu. Mm. Yy, dobrze, słuchajcie, myślę, że będziemy już kończyć, bo trochę tutaj...
No, no, no nie ma szans, żebym to brał już dalej, nie?
Nie, też nie. Rozgadujemy się. No.
No, to ten, no. To, to tak się objawia ten lizak, ten ból brzucha nie kończy się na bólu brzucha.
Jest, jest, jest postscriptum. Mamy, mamy postscriptum.
No.
Już zakończyliśmy nagrywanie przed chwileczką. A tutaj...
Tak, pięć minut, może po wyłączeniu nagrywania. Nie minęło jakoś więcej czasu, pięć minut. Jak widzicie, jestem samego, nie w domu. No, to jest srogi, to jest srogi produkt, ja pierdolę. Ja się nie nadaję do takich rzeczy, powiem ci sobie, nie nadaję się.
No, trzeba już takie challenge chyba już albo odpuścić, albo ograniczyć.
Na, na, na szczęście, na szczęście wiemy, że przynajmniej już w swoich zbiorach nie posiadamy więcej.
No.
Aleluja. Dobra, chyba zelżało tak w brzuchu. Akurat nie ma jakiejś całej miski, tam niewiele jest, ale, ale chyba ten zelżało, myślę, że tak, że to... Że to chyba... Tak, tak, czuję, że złagodzenie jest na wydechu. Dobrze, to myślę, że tyle jest.
Że możemy skończyć już. To było to całe postscriptum.
Tak.
I się teraz naprawdę już pożegnać, tak?
Tak.
Jesteś pewien?
Tak, tak, myślę, że już.
Jakby co, u mnie wszystko ok.
Myślę, że tak.
Tylko tak tutaj, powiem wam tylko, że to było straszne zaskoczenie. Już tutaj widzicie, już tutaj wszystko normalnie po nagrywaniu, już wszystko zupełnie po nagrywaniu. Już tutaj luzik, już chciałem sięgać po laptopa, żeby pliki kopiować.
No.
A Mike tutaj jeszcze siedząc z tą miską nagle się podniósł, włączył i dosłownie tak nagle się to zaczęło wszystko.
No. No. Tak.
Ale przynajmniej jest postscriptum.
Przynajmniej wiesz, nie, nie, nie ukrywamy przed wami prawdziwych efektów challenge'u, nie? Mhm. Wszystko jest dokumentowane Rzetelnie.
Całe. A jeśli nie zdokumentowane, to wspomniane chociaż w komentarzu, tak jak w moim wypadku było, ale tutaj Mike akurat wiedział, wiedział, żeby włączyć.
No. Tak. No.
Ja nie wiem, czy bym wiedział, ale w sumie to nie ma sensu rozmowa.
I u mnie ja zawsze czuję, wiesz, u mnie to nie jest tak nagle, że nie, że nie zdążę. Ja czuję ten moment.
Mhm.
Dobra. <laughs> To tyle.
Dobrze, myślę, że możemy się na takim razie na serio pożegnać.
Tak.
Jednak wyzwanie ekstra oglądaliście, na to wychodzi.
Tak, ja się czuję lepiej zdecydowanie, że to ulżyło mojemu bebechowi.
To jest. Dobrze, słuchajcie, widzimy się w kolejnych naszych filmach.
O.
See ya!
Bye.